Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku wiem, będą już ludzie pruli, po co kolejne Kobe na kanale? No nie obchodzi mnie, to, to mój kanał, będę sobie robił na nim co mi się podoba i pokazywał sobie buty, które mi się podobają, a te mnie się podobają, moi drodzy. A są to oczywiście nowe Kobe pięć X-Ray. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie zasubskrybować ten kanał oraz pamiętajcie polubić ten film i lecimy już z materiałem. Otwieramy pudełeczko i mamy tutaj nowe Kobe piątki. Jeśli chodzi o Kobe piątki, to ostatnie jakie mieliśmy... Ojej, już nie pamiętam co ostatnie z Kobe piątek wychodziło, bo ten pak ostatni wychodził czwórki, szóstki i ósemki, tak to ósemki, dziewiątki, piątki. No ja mam ostatnie te Undefeated, potem wcześniej Bruce Lee miałem, ale to jeszcze pandemia była. To od pandemii nie wychodziły żadne piątki? Kurczę, nie pamiętam. Możecie napisać w komentarzach, jakie wychodziły, ale piątki nie są najpopularniejszym modelem. A mimo to wypuścili i ja jestem zadowolony, bo już się troszkę za nimi stęskniłem. Oczywiście przyodzieję sobie tę buciwę. I cóż my tu mamy? Oczywiście, dla każdego, kto interesuje się butami dłużej niż, nie wiem, miesiąc, dwa miesiące, to wiedzą, że jest to nawiązanie oczywiście, tak jak teraz, do Halloween i z okazji Halloween wychodziły forsy, takie, one wychodziły na pewno czarne, z, wychodziły pomarańczowe i chyba niebieskie. Z też z taką stopą prześwitującą, że to jest X-ray, czyli rentgen, i uważałem to zawsze za bardzo fajny zabieg. One nawet miały resell, pamiętam, one miały resell na sobie. Czy były warte resellu? Pff. Nie mnie oceniać, ja ogólnie nigdy nie byłem fanem Air Force'ów. Jedyne Air Force'y, jakie mam, i możecie tu zobaczyć, to są dość stare buty, bo to są Force'y Kyrie z Duke University. One są tu prześwitujące. Więc to są jedyne forsy, jakie mam. Widzicie, używałem ich chyba z raz. Sznurowadła już są tak stare, że no bardzo fajnie. A poza tym mam tutaj y, Duke'i, też trójki Kyrie, więc tutaj Duke akurat fajnie.
Więc tamtego wydania nigdy nie miałem. Te oczywiście stwierdziłem, że sobie wezmę. Size czterdzieści sześć mój, więc y, mogę, co najważniejsze tutaj ocenić, y, klej. Klej wystaje. Trzeba przyznać, wystaje klej. Mm, nie jest to najlepsze wykonanie. Uważam, że te palce szkieleta bardzo szybko się zniszczą. Bardzo. Naprawdę. Bardzo szybko, więc uważam, że to będą buty przede wszystkim na jeden ładny meczyk. Czy są worth it swojego resellu? Uważam, że resell na nie chyba tam jest tysiąc sto, tysiąc złotych, więc dwieście gdzieś złotych resellu. Eee, dla fana Kobiego, fana Halloween, tak. Dla przeciętnej osoby, nope. I zauważcie, że zaczynamy wchodzić w etap, kiedy Kobe są dostępne w sklepach. Dziewiątki Halo niskie wychodziły już dawno, a do tej pory są do kupienia w S K Store w paru rozmiarach, w tym w moim y, czterdzieści sześć, więc mieliście recenzje wysokich, więc zrobię pewnie i niskich. Mm, uważam, że niskie to jednak lepsza opcja, bo wysokie no dewastowały mi Achillesa i podziękuję. W tych butach prawdopodobnie zagram jeden, jedyny mecz w tym sezonie, w którym zagram. Chcę zagrać jeden mecz i no, jeden mecz w tym sezonie zagram. Taki normalny, ligowy, w trzeciej lidze i chyba finish kariery, finish kariery zawodowej. Ach, ta kariera była taka potężna. Dobra. Ważyć ich nie będę. Trakcje, no to wszyscy wiedzą. Trakcja topowa, lockdown stopy, uważam, że lepszy niż w szóstkach. Troszeczkę nie, nie są aż tak wygodne i dodatkowo te buty same w sobie troszeczkę są za ciasne dla ludzi. Uważam, że nawet z normalną stopą, tu potrzebna jest wąska stopa. Wysokie podbicie przejdzie, ale odrobinę szeroka stopa w kobikach piątkach jest czymś dosyć morderczym dla stopy. Niestety, no nie są to buty do, dla każdego, nie każdemu je polecam. No jeśli masz szeroką stopę, to kompletnie nie. No cóż, no taka jest specyfika kobików. A dziewiątki H to jeszcze cięższe. Musieli mi je ludzie zdejmować ze stóp. Dobra, ja osobiście uważam, że to jedne z najładniejszych Kobe, jakie wyszły w tym roku. Wiem, że wiele osób się ze mną nie zgodzi i no nie obchodzi mnie to, to jest wszystko kwestia gustu, a o gustach się nie dyskutuje, więc to, co mi się podoba, wam nie musi się podobać, a to mi się podoba. Dobra, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku niedługo. Nara.